Przedszkolak malutki. Bo kiedy on myślał, że daje biednemu, zrobił podarunek właśnie mnie samemu. A ta sukieneczka, pytam bez ciekawy, czy się nią wystroił w niebie dla zabawy? Sukienkę dostałem od dziewczynki Ewy. Chcę się każdą rzeczą z biedniejszymi dzielić. Teraz idę dalej między ludzi w goście i do was też przyjdę, tylko nie zaproście.
W głuchej męce, że syn dogorywa, lecz z krzyża padają przebaczenia słowa, chyli się ku grzesznym i ciebie spowita głowa. Coś w mym sercu śpiewa, śpiewa, coś... Jezu miłosierny, przez krew twą i rany, przebacz, któryś za nas był ukrzyżowany. Coś w mym sercu śpiewa, śpiewa, coś w mym sercu gra. Radość brzegiem się przelewa, dziwna radość ta. Wszystko razem się zmieszało, wiosna, radość, łzy. W jedną pieśń się wszystko zlało, pieśń na ustach drży. Pieśń mojej wieść jest prosta, ma niewiele słów, że Pan Jezus z martwych powstał i że żyje znów. Radość w sercu moim lje, radość w sercu moim gra. Chrystus, mój Zbawiciel, żyje, będę żyć i ja.
Nie umiem rozmawiać z ptakiem, pokąsał mnie pies proboszcza i serce mam byle jakie. Piękne są góry i lasy, i róże zawsze ciekawe, lecz z wszystkich cudów natury jedynie poważam trawę, bo ona deptana niziutka, bez żadnych, bez żadnych owoców, bez kłosa. Trawo, siostrzyczko moja, karmelitanko bosa. Uciście się, uciście się, połóżcie dłonie na serca. Przez łąki kroczy jasny zjaw, jak cień po, po bladych powiersach. Uciście się, uciście się. Z, zbliża się pasterz z oddali, a w ręce ma błękitny krzyż, a na nim krople korali. Uciście się, uciście się, padnijcie na kolana, chwała mówcie. Hosanna mówcie, chwała mu, witajcie śpiewem Pana.
Zachować, czy Tobie dać na chwałę, czy też je podarować. Lecz w rozpędzonym tłumie ludzie podeptać mogą, serca nikt nie zrozumie i potoczy się drogą. Wiem już najlepiej, Panie, co ze swym sercem zrobię. Niechaj się co chce stanie, oddam je tylko Tobie. Ty się nad nim pochylisz w swej ojcowskiej czułości i umieścisz je w głębi bezgranicznej miłości. Czemu Pan Jezus cały krwią zlany? Czemu na twarzy świętej ma rany? Czemu głowa w cierniowej koronie?
Gwoździami ostrymi przebite dłonie, za złe czyny, za grzechy ludzi, tak się Pan Jezus boleśnie trudzi. A ja, aniele, dziecina mała, będę Go odtąd zawsze kochała, chcę mu nagrodzić mękę i cierpienie, dobre, posłuszne dziecko się.
Nisko kłaniały się zboża, wszedł Chrystus, ubogi i bosy, twarząc przyjaźnie ze słonkiem. Bądź pochwalony, szeptały mu głosy, a w niebie dzwoniły mu dzwonki. Słonko uklękło na kwietnym dywanie, świat go pozdrawiał i witał. Wszedł do kościoła, stanął w ołtarzu, stamtąd, stamtąd również nas łaskami obdarza. Biały Chrystus nad złotym kielichem. Naucz mnie, Panie, drogi Twych ustaw, bym pamiętał ich aż do końca. Pro... Pouczaj mnie, bym prawa Twego przestrzegał. Prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań, bo mam w nich upodobanie. Nakłoń mnie, me serce do Twoich napomnień, a nie do zysku. Obróć me oczy, niech na marność nie patrzą. Na Twojej drodze będę.
A czasu trochę upłynie, trud wielki będą dźwigały. Będą silne i dzielne, choć dzisiaj lubią się bawić. Ręką dzieci, co rosną, Boże racz błogosławić. Serce dla Pana Jezusa. Autor Stefania Suchowa. Mam, Panie, jedno serce, pełne żaru i miłości, ale jestem w rozterce. Komu je dać w całości? Czy ludziom oddać całe, czy dla siebie zachować? Czy Tobie dać na chwałę, czy też je podarować? Lecz w rozpędzonym tłumie ludzie podeptać mogą, serca nikt nie zrozumie i potoczy się drogą. Wiem już najlepiej, Panie, co ze swym sercem zrobię. Niechaj się co chce stanie, oddam je tylko Tobie. Ty się nad nim pochylisz w swej ojcowskiej czułości.
U innych drobina brudu olbrzymią górę wyrasta, którą się widzi bez trudu z drugiego końca miasta. Lecz belki we własnym oku nikt jakoś dojrzeć nie może, bo lepiej się widzi z boku, tam, gdzie sąsiada zboże. I tak chodzimy z belkami, na własne kalectwa ślepi. Nic też dziwnego, że z nami nasz dom i rodzina cierpi. I chyba już czas najwyższy, by w Biblię spojrzeć jak w lustro, wyciągnąć belki, łzy otrzeć miłości Bożej chustą.
Narysować Pana Boga. Autor ksiądz Jan Twardowski. Narysujcie, jak wyobrażacie sobie Pana Boga, powiedział ksiądz do dzieci na lekcji religii. Jeden z chłopców narysował starca z długą siwą brodą. Czarnym flamastrem zaznaczył jego gęste brwi. Drugi chłopiec narysował wysokiego młodego Jezusa w płaszczu i w sandałach. Takiego widział na obrazku. Pewna dziewczynka myślała, lecz nie mogła niczego wymyślić. Pokazała księdzu tylko pustą kartkę z napisem Duch Święty. Chcieli narysować jak najlepiej, ale na żadnym rysunku Bóg nie był podobny do Boga. Pana Boga nie wymyślili ludzie. Nie możemy więc go ani narysować, ani namalować, ani nawet sobie wyobrazić. Pismo Święte, mówiąc o Bogu, mówi o Ojcu, Synu i Duchu Świętym. Można więc dowiedzieć się największej tajemnicy, że Bóg jest tylko jeden, ale nigdy nie jest sam. Nikt na ziemi tego nie zrozumie, bo Bóg jest większy od naszego rozumu. Kiedy rysujemy na sobie znak krzyża, mówiąc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, modlimy się do Boga. To jest najważniejsze, aby się do Niego modlić. Jaki jest Bóg, powie nam kiedyś o tym On sam. Teraz jest za wcześnie. Na razie trzeba dziękować Bogu za to, że jest Bogiem i że ludzie Go sobie sami nie wymyślili. Sami nie wymyślili.
Jak to? Bez słońca, bez gwiazd, księżyca, bez domów, ludzi, piłki do grania, nie mogę sobie nic wyobrazić. Widzę jedynie znak zapytania. Pan Bóg uczynił lądy i morza, zawiesił słońce, rozrzucił gwiazdy. Tak ożył wszechświat, wciąż tajemniczy. Wszystko powstało na Boże Słowo. Na końcu Pan Bóg stworzył człowieka, by mu przez wszystkie wieki dziękował. Jarzębina, autor nieznany, w pochylonej kapliczce drewnianej, wśród jarzębin uwieńczonych cierniem, siedzi sobie Jezus zadumany, zadumany i smutny niezmiernie. Ach, niestety korona tak boli i nas troska tak serca mi gryzie, że jest tyle na świecie niewoli, że jest tyle złych ludzi na świecie. Przyszła drogą dziewczynka z daleka. Zobaczyła Jezusa w zadumie, w jarzębinie korale nawlekła i kapliczkę przystraja jak umie. I tak szepce: o dobry, o Boże, co królujesz w niebiosach błękicie, ja, zobaczę, sił wszystkich dołożę, by być dobro przez całe.
I nic nie było. Jak to? Bez domów, ludzi, bez słońca, gwiazd, księżyca, bez domów, ludzi, piłki do grania. Nie mogę sobie nic wyobrazić. Widzę jedynie znak zapytania. Pan Bóg uczynił lądy i morza, zawiesił słońce, rozrzucił gwiazdy.
Stworzył żyrafy, słońce, papugi, wierzby płaczące i kamyk każdy. Tak powstał wszechświat, wciąż tajemniczy. Na, na końcu Pan Bóg stworzył człowieka, by mu przez wszystkie wieki dziękował. Przyszedł Bóg do świata, niosąc serce w dłoni, świat ze sobą zbratać, miłość swą odsłonić. Od... Wyciągnął Bóg ręce, otworzył swe dłonie. Oto moje serce, spieszcie ludzie po nie. Ludzie się spieszyli, biegali po drogach, swe sprawy gonili, nikt nie widział Boga. Ktoś padł na zakręcie, ktoś biegł nieopodal, w tym życia zamęcie nie dostrzegł Boga. Więc podszedł Bóg bliżej, pośrodku przystanął, lecz znów go w tym wirze pośpiesznie mijano. Bóg głośno zawołał: weź skarb mój człowieku, bez niego nie zdołasz sam wyrwać się biegu. Me serce to klejnot, najdroższy w koronie. Me serce, gdy ciemno, to w mroku zapłonie. Me serce to droga, najprostsza dla ciebie. Potrącił ktoś Boga, upadło na ziemię. Ktoś, ktoś, ktoś potknął się na nim, ktoś inny zawrócił, ktoś inny się zdziwił, co tutaj wyrosło, i z krzykiem złośliwym uderzył je mocno. Lecz zanim Bóg odszedł, do góry wzniósł ręce. Raz jeszcze ukazał najsłodsze swe serce. Jeżeli ktoś zgrzeszy lub w życiu ustanie, do serca niech śpieszy, w nim jego mieszkanie.
Zakręcić się w kółko, zabrać radośnie jak kogut. On, imperator własnych rąk i głowy. On, wielkorządca własnego oddechu. Pytam. W pewien sposób brałem udział w sprawie. Zwabiony tłumem przed pałacem Piłata krzyczałem, tak jak inni. Uwolnij Barabasza, Barabasza! Wołali wszyscy. Gdybym ja jeden milczał, stałoby się dokładnie tak, jak się stać miało. A Barabasz być może wrócił do swej bandy. W górach zabija szybko, rabuje rzetelnie. Albo założył warsztat włókniarski i ręce skalane zbrodnią czyści w glinie stworzenia. Jest nosi wodą, poganiaczem mułów, lichwiarzem, właścicielem statków. Na jednym z nich żeglował Paweł do Koryntian lub, czego nie można wykluczyć, stał się zielonym szpicem w narządzie Rzymu. Patrzcie i podziwiajcie zawrotną grę losu, o możliwości potencję, o uśmiechu fortuny. A Nazareńczyk został sam, bez alternatyw, za stromą ścieżką.
Nie byłoby na stolicy Piotrowej Polaka. Ojcze wolnych ludzi, dałeś nam poczucie godności.
Długo, uważnie, raz na Chrystusa, na łąki, to na białą kapliczkę, to na drzewa, na pąki. Patrzył tylko, nie mówił, tylko oczy przymykał, coś wspominał i słuchał, jakby grała muzyka. A to wiatr mu przygrywał, struny owsa potrącał. Tak się, tak się smutnie rozśpiewał w lasach, w wioskach, na łąkach. Wreszcie żołnierz przemówił. Zdanie tylko rzekł jedno. Witaj, Chryste najdroższy, i ojczyzno ma biedna. Wyszumiały mu pola z cichym jękiem i płaczem. Witaj, bracie żołnierzu, witaj, wierny tułaczu. I zdum, zdumał się żołnierz, nie powiedział nic więcej, tylko spojrzał na gwoździe wbite w
Trzynastoletnie dziecko. Przyjeżdżali grubi Niemcy w grubym tanku. Uciekaj, uciekaj, Rywka. Mama pod gruzami, tata w Majdanku. Roześmiała się, zakręci... zakręciła się, znikła. I przyjeżdżał znajomy, dobry łyk z Lubartowa. Masz, Rywka, bułkę, żebyś była zdrowa. Wzięła, ugryzła, zaświeciła zębami. Ja zaniosę tacie i mamie. I przyjeżdżał bolejący Pan Jezus. Esesmani go wieźli na męki. Postawili ich oboje pod miedzą, wzię, potem wzięli karabiny do ręki. Słuchaj, Jezu, słuchaj, Rywka, się Juden. Za, kor za koronę cierniową, za te włosy rude. Za to, żeście nadzy, za to, żeśmy winni, obojeście umrzeć powinni. I ozwało się Alleluja w Galilei. I oboje, a nie, i, ob, i oboje anielei po kolei. Potem salwa rozległa się głucha. Słuchaj, dzieweczko.
Tylko cisza idzie drogą, tylko ciszy czar. Po srebrzystej cichej bieli biegnie moja myśl. Nic od nieba mnie nie dzieli, nic nie dzieli dziś. Przyjacielu. Wielki synu polskiej ziemi, polska matka cię zrodziła, <clears throat> nasza ziemia cię nosiła. Biło w tobie wielkie serce, które było wciąż w rozterce. Tyś prowadził lud nasz cały do niebieskiej Boga chwały. Silna twa mowa, gorzko-słodkie słowa. Ty nam serce swe oddałeś, wielką mądrość pokazałeś. Dzisiaj jesteś już u Pana, prośba twoja wysłuchana.
Ciągle wzwyż, kalając swe nogi, dźwigał swój krzyż. Była to droga miłości, cierpienia za nasze grzechy, wynagrodzenia. Droga najdalsza ze wszystkich dróg, wypełnioną człowiek.
Gorącym ogniskiem. Ale przyjmij, Panie, ten podziw, który się w sercu zrywa, jak zrywa się potok w swym źródle. Znak, że stamtąd przypłynie żar. Nie odtrącaj, Panie, nawet tego chłodnego podziwu, który jest niczym dla Ciebie, bo cały jesteś w sobie. Ale teraz dla mnie jest wszystkim. Strumieniem, co brzegi rozmywa, w oceanu niezmiennym tęsknoty swojej
Stałeś przy mnie w mojej chorobie. Teraz ja proszę Ciebie o wskazanie mej drogi życiowej.
Święta godzina, która dusze Polaków jednoczy, płoną świece i serca goreją, i mgła bólu przysłania nam oczy. Ali Agca miał żal do Allaha, że przeżyłeś, choć strzelał tak celnie. Nie rozumiał nieszczęsny szaleniec, że nas wszystkich poraził śmiertelnie. Ty przyszedłeś, by rękę mu podać, dłoń mordercy uścisnąć jak bratu, miłosierdzie okazać i miłość, i wybaczyć własnemu katu. Cały świat wstrzymał oddech na chwilę, utkwił wzrok w tym włoskim więzieniu, gdzie nienawiść walczyła z miłością, gdzie łotr odtrącił przebaczenie. Tyle zła jest na świecie i bólu, ze złem się chwyciłeś za bary i walczyłeś do końca niezłomnie, choć u kresu tak chory i stary. Nie, nie byłeś ty stary papieżu, wśród nas młodych i ty duchem młody. Jak umiałeś się bratać z młodzieżą, z nami pląsy, na kremówki i lody. Byłeś naszą radością i dumą, tobą niebo nad Polską jaśniało. I nie wiemy najlepszych najlepszych, jak nam żyć, kiedy ciebie nie stało. Ewangelię wiatr czytał na trumnie, jakby światu chciał dać przykazanie, że żyć trzeba pokornie i dumnie, kochać ludzi, a świat lepszy się stanie. Rozmowa z Bogiem. Choć się staram każdego ranka dzielić równo po kromce chleba, choć nie jestem twoją wybranką, wiesz, że żyję dla ciebie i nieba. Z aniołami bym porozmawiała, lecz nikt tego pojąć nie zdoła. Jestem na to zbyt grzeszna i mała, ale chciałabym widzieć anioła. Nie ciekawość, nie duma, nie pycha, ale na tej ziemi, w której wciąż się grzebię. Chciałabym się po prostu zapytać, co tam Boże nowego u Ciebie? Mam serce żony, matki i kobiety. Wiele pojmie, gdy się z troską zmierzy. Dałeś mi duszę artysty, poety, co w Twoją miłość bezgraniczną wierzy. Więc nie gniewaj się, Boże, za to, czasem cię za myślą nie nadąży. Rzuć mi uśmiech, jak powiem kwiatom, bo buza
A Ty mnie uratowałeś, lecz jeśli grzech jakiś zostanie przebaczony, Twoje światło, Twoje światło woła wstyd i strach i sam ucieknę w ciemność piekieł. Jestem, Panie Boże, Twoim małym barankiem, troszkę rogatym, troszkę upartym, ale białym i bardzo kochanym.
Czasem zwabi, zwabi mnie.
Czasem, czasem zwabi mnie na pastwisko, bo trawa będzie zielona,
A to ciernie ktoś za.
a to ciernie ktoś pomalował i, i wołał: przyjdź, wyklącz, weź mnie na ręce, chcę być znowu Twoim białym, bardzo kochanym barankiem.
Ministerialnym. Mam sześć lat. Był to konkurs kierowany do tych uczniów, którzy przyszli do szkoły jako dzieci sześcioletnie. I mamy dyplomy dla Patryka Tusińskiego za udział w konkursie. Gratulacje. Dla Klaudii Esiak. Gratulacje. Dla Mateusza Brzozowskiego. Gratulacje. I dla Natalki Bojko. Gratulacje. Dziękuję bardzo.